Zobacz, Ghostu, patrz. Jakie fajne siedzenia są rozkładane, jest składane. Ty do, dobrze ci tutaj leżysz, dobrze się czujesz?
To człowieku głowę boli, tyle roboty mi kierownik nadał, że...
Tak? Ale zobacz, ty tutaj można sobie posiedzieć fajnie, zobacz, patrz, pyk.
Tutaj można sobie poleżeć.
O, obcykać sprawę, co tutaj jest do wyjęcia. To jest sporo rzeczy do wyjęcia, no nie?
Ładne meble.
Tam z przodu fajne te fotele są dobre jeszcze.
Ja mam, patrz, rurkę do powietrza.
O, rurkę, ty jak...
Z tlenem.
Ty, to chyba mi się wydaje, że jak któryś niegrzeczny był, to tutaj był wspomagany tą rurką, proszę ciebie.
<laughs> Albo gorzej jak od tłumi, z tłumika, co nie?
Coś mi się tak wydaje. O, no z tłumika, chodzi o to, że z tłumika, tak. Żeby przysnął sobie trochę. Ty, tutaj jest w tej karetce, proszę ciebie, sporo do wybrania.
No jeszcze jest, powiem ci, że...
Zobacz. Półki fajne, proszę ciebie, są na tym komuś.
No, na razie źle.
Wiesz, do czego to by były takie...
Panie doktorze, na razie źle się, źle się czuję.
Tak, słucham.
Na samą myśl.
Ale, ale ja myślę na przyszłość, zobacz, takie półeczki.
No.
Wiesz, do czego jakby zamontował? Do kampera. Zobacz. Cały rząd półek.
No, teraz
No, zarąbista sprawa by była. O, zobacz, jest kierownik na horyzoncie. O kurwa.
Co ty gadasz?
Tak, dobra, chodź, wstawaj pomału. Czekaj, tego zobacz. Hop, gadamy. Zobacz, tutaj jeszcze. Patrz, szyby całe są. Już mówiłem ci, że ładne te, a lusterka całe są. Patrz, jakie lusterka ładne rozkładane. Widziałeś?
Ale i fotele zobacz, jakie ładne są. To jest dużo gratu do wyciągnięcia.
O i te obydwa fotele dobre są.
Ej, panowie, panowie.
Tak, słuchamy, kierowniku. Co się stało?
Co wy tu robicie? Co robicie?
No oglądamy tutaj yy, te karetki, bardzo fajne.
Lampy ładne, maska ładna. No już.
O, cieszę się, że was spotkałem wreszcie w pracy, że się interesujecie.
No bardzo.
No właśnie, bo taki towar to jest...
No one dopiero dojechały, zobacz.
No luksus, no.
Zobacz, i lampy, i silnik, silnik, i maseczka, zobacz, lampy, wszystko, zobacz, tutaj Sprinter.
A w środku
No właśnie, my żeśmy to, to wszystko żeśmy obejrzeli właśnie, że to jest tutaj bardzo dużo części do wyjęcia jest.
No. Zbychu, mało tego, to są dwa tysiące dziesiąte roki, dwa tysiące dziesiąte roki, wiesz?
No.
Zobacz, tu jest silnik trzy litrówka.
Młode.
Mogę
Nie, to zacząłem w środku.
Nie, zaczepione tam z tyłu.
ale fajny strzał, fajny strzał, trochę są takie, wiesz, po, poszabrowane, ale tak, i szyby, i szyby są, to jest...
Z czujnikami szyba jest, zobacz, to jest czujnik chyba na nim.
Jest czujnik na tym.
No. A to rzadko spotykane są.
No, i, ale zobacz jakie te, i kółka mają.
Ale kółka jakie dobre.
Nie no, karetki to dobry strzał.
Ale i w środku jest bardzo dużo rzeczy. Słuchaj, kierownik, takie są rzeczy dla koneserów, jak ktoś kampera robi, albo coś takiego, wiesz.
Czekaj,
To są takie fajne sprawy, bo są półki u góry, rozumiesz? A za takie rzeczy to się, wiesz, do samochodu, do kamperów, wiesz, o co chodzi.
no widzę, Zbychu, że dzisiaj zasłużyłeś, mam dla ciebie niespodziankę, wiesz?
No. Jak to niespodzianka?
No właśnie, ja was szukałem.
No.
Widzę, że się robotą zainteresowałeś. Chodź ci pokażę, mam dla ciebie niespodziankę. Chodź.
Rzadko się zdarza.
Zobacz.
Dobra, zostawimy.
Ale patrz do tego sprinterka i drzwi, i drugie drzwi.
No.
Co ty tam masz? Tego X-Traila? Co to jest to? To jest, to, to jest do rozebrania na pewno, ty.
No.
Ale niespodziankę nam robi.
Ale taki, ale taki po lesie ładnie zapierdzielał. Także.
Nie no co ty.
Tak myślisz, Zbychu, że ja zawsze, zawsze muszę cię ganiać do roboty?
No to.
No tak mi się wydaje.
Tak, zobacz, jakie dużo samochodzików stoi, co?
Przecież to jest do rozebrania. Jaki? Co, co to niespodzianka?
No wyklepie się, tak, bliżej, kurde.
Co? To ładny samochodzik jest.
To to jest ta
Zbyszek.
To nie to jest,
niespodzianka?
To nie to?
chodź.
To jednak nie to.
Chodź. Zobacz, jakie Audi, patrz.
No ładne.
Patrz,
Darwinko.
Ja to, to jest, jest jakieś auto do rozebrania mam.
zobacz, patrz. Zobacz, jaka Toyotka ładna.
O, o bardzo ładna, no. Ale to kombi to duże.
Zbychu, chodź.
Co?
Zobacz.
Ty,
Jak kierownik obiecał,
O kur...
Corolla.
to i kierownik słowa dotrzymał.
Poważnie?
Proszę bardzo.
Ale to dla mnie naprawdę?
Dla ciebie, zobacz.
No to gratulacje, Zbyszku.
No.
Czekaj, ja kierownikowi podzielę. O, poważnie?
<laughs> Ale ja ci gratuluję, Zbyszek.
No, nie żartuj.
Słuchaj, no. Żarty żartami, ale powiedziałeś, że Toyotę chcesz, tak?
Ty. Ale ty, jaka fura, czekaj, trzeba obejrzeć tutaj z zewnątrz. Ja się chcę.
Co ty będziesz oglądał? Wsiadaj i jedź.
A kiedy ty to, kiedy ty to sprowadziłeś?
Widzę, że ten. E, Zbychu, widzę, że robotą się zajmujesz. Tam karetki oglądałeś, czyli inter- ro- robota cię interesuje.
No. Bardzo.
Ostatnio tą Vectrę ci skasowałem.
No właśnie.
Proszę, siadaj, odjeżdżaj.
Dobra, dzięki kierownik.
Proszę bardzo.
Ja mówię, tak się kasy kolego, tak się kasy.
Gratulacje. <laughs> Dobrze, dobrze.
Ja się kurde blacha.
No. Uważaj w zakrętach. Te pasy zapnie.
Ghost. Ghost, on umie jeździć?
O.
Ej, gazuj.
Dobra, biegł, szuka.
Ghost. Niech się do szesnastej nacieszy.
Dobrze.
Po placu nie chce pojeździć, nie?
No może kierownik dla mnie by jakiś samochód załatwił, jakbym pogadał z tobą.
Wiesz, Ghost.
Po koleżeńsku.
Po koleżeńsku.
<laughs> Tylko ja chciałem dłużej jeździć niż do szesnastej, także.
Następny będzie dla ciebie.
Dobra, dzięki śliczne.